Rocznica, która dzisiaj wchodzi tutaj pod nasze świętowanie, to tak jak wspomniał prowadzący, zakończyła wielodniową batalię o zachodnią granicę. Od dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku aż do szesnastego kwietnia. Walczyliśmy o ziemię zachodnie i ten szesnasty kwiecień był ostatnim dniem, który przyniósł nam zwycięstwo i otworzył drogę na Berlin. Rok później, siedemdziesiąta szósta rocznica, czyli od czterdziestego szóstego roku, od szesnastego kwietnia, naczelny dowódca Wojska Polskiego ustanowił ten dzień szesnasty Dniem Wojsk Inżynieryjnych, Dniem Sapera. Ponieważ żołnierze szóstego Samodzielnego Batalionu Saperów Pontonowo-Mostowego decyzją naczelnego dowódcy po zakończeniu działań drugiej wojny światowej zostali skierowani do Włocławka, więc dzisiaj również my, jako spadkobiercy tamtych tradycji, kultywujemy te tradycje naszych poprzedników.